Przedstawię teraz metodę montażu, e, założenia tego roweru na ścianę, na właśnie tym wieszaku, o którym wcześniej Wam opowiadałem. Pokaż proszę wieszak teraz, jak wygląda bez roweru.
Najpierw pozdrowimy tych, którzy pracują w klubie.
Jest to hak, który trzyma rower. No i troszkę niżej teraz poproszę na to drewienko.
Sobie posiedzieć.
No i elementy drewniane, w którym siedzą opony roweru. Dobra, zapraszam już tu teraz z kamerą. Film nagrywa mój syn, Mateusz. Rower, który będzie wisiał na ścianie, tak jak wspominałem, waży troszeczkę ponad trzynaście kilo. Myślę, że konstrukcja jest przewidziana na większe obciążenia. Prawda, nie, robi, nie robiłem jakichś wyliczeń wytrzymałości, ale sam się na tym zawieszałem i trzyma. Do montażu roweru potrzebna będzie taka linka. Wyliczyłem tą odległość, żeby odpowiedni kąt był tutaj nachylenia roweru. Przekładam ją po prostu przez ramę pod linkami, które są w rowerku. Robię pętelkę i zakładam rowerek teraz na ścianę. Tak? Mocuję rower kołami w tych miejscach. Wspieram się troszeczkę stołkiem. Może odsuń się troszkę. No i e, o, jeszcze trzeba właściwie pedały ustawić. Tak. Rowerek założony. Jest to proste. Siła, która jest potrzebna tutaj do trzymania tego roweru w tej pozycji, jest naprawdę bardzo niewielka. Mogę używać właściwie jednego palca, żeby nim ruszać. Także duże obciążenia tu nie idą. Linka jest mocna, gruba, ale można zastosować mniejszą, cieńszą. No i dzięki temu można się cieszyć e, powierzchnią tutaj w domu, tak? Dziękuję za pomoc. Tak to wygląda. E, polecam, polecam wszystkim e, korzystanie z takiej metody. Jest to naprawdę e, dobra, ciekawa metoda, żeby mieć troszeczkę więcej miejsca w domu, a trzymać bezpiecznie rower. Cześć, pozdrawiam.